Hej Dino, cześć Dina, jak się miewacie? Chcielibyście nauczyć się dzisiaj czegoś nowego? Haha, tak myślałem, więc wiecie co robić. Naciśnijmy przycisk i zobaczmy, co pokaże nam nasza Dino maszyna. O, to kolory! Ciekawe, co będzie następne. O, będziemy bawić się w żabki. Ciekawe gdzie? W parku! Dino, Dina, czy chcielibyście nauczyć się o kolorach, grając w żabki? Haha, doskonale! Zatem dobierzmy nasze kolory. Zobaczcie, pomarańczowy kapsel dla Dino i żółty dla Diny. A teraz chodźmy do parku i zacznijmy grę. Czy jesteście gotowi nauczyć się pierwszego koloru dinozaury? Okej, zatem zaczynajmy. Dino, rzuć swoim pomarańczowym kapslem na brzuszek żabki. Brawo, Dino! Nasza żabka ma pomarańczowy kapselek na brzuszku. Teraz twoja kolej, Dina. Rzuć swoim żółtym kapslem. Brawo, Dina! Ty również trafiłaś na brzuszek żabki swoim żółtym kapslem. Okej, chcecie zagrać jeszcze raz? Tym razem, Dino, będziesz miał niebieski kapsel, a ty, Dina, zielony. Okej, wiecie co robić, dinozaury? Zaczynajcie! Brawo, moje kochane dinozaury! Nauczyliście się dzisiaj tak wielu kolorów. Czy pamiętacie jaki? Tak jest, Dino. Twoimi kolorami były pomarańczowy i żółty. Zgadza się, Dina, a twoje to były niebieski i zielony. Świetna robota, moi przyjaciele! Do zobaczenia w następnym odcinku.